O, to są późne młode. A zobaczcie, jakie przepiękne oko. Witam kolegów hodowców, koleżanki hodowczynie. Idę dzisiaj tutaj wysłać gołąbki, ale w międzyczasie zainteresowało mnie, co tu się... A, córka 901. A z kim ona się to paruje? Z kim się paruje córeczka 901? Z bratem, no normalnie. Z bratem się paruje. <laughs> Ale cwaniara. Normalnie tu w wolierze. Mam tu razem samce i samice. To mam samicę z rozpłodu. To śmieszne. Także wracając do tematu, będę dzisiaj tu wysyłał gołąbki koledze. Będę tu, o, tu jest piękny, piękny gołąbek. Będę tu wysyłał późne młódki. I sytuacja jest taka, że kolega już ode mnie zamówił, tam wziął wcześniej stare samczyki. O, tak mu się spodobały, że jeszcze sobie coś domówił z młódków. No wyślę mu tu, myślę, fajne gołąbki, bo kolega nie lotuje i bardziej te gołąbki, że tak powiem, ocenia po wyglądzie w ręce. Choć dostanie u mnie bardzo dobry materiał. Jak to mówią, no, ma odwiedziny innych kolegów hodowców i te gołębie ode mnie, które kto tam go odwiedza, to mi mówił, że wspominają, że te gołębie się wyróżniają i są jednak no, fajne i że się prezentują. Wiadomo, kto nie lotuje, to nie do końca też może dba o jakość tych gołębi. One się na lotach nie selekcjonują, ale znaczy o jakość, źle powiedziałem, na pewno kolega dba o gołębie, tylko nie lotuje, nie ma czasu, ma swój powód. Chce mieć fajne gołąbki, chce mieć gołąbki ode mnie, więc mu wysyłam tutaj 4 młodziaki, zaraz wam je zaprezentuję. Więc tak, kolega chce mieć kolorowo, znaczy pytał o jakieś kolorowe gołębie, więc pierwszy gołąbek, jakiego mu tu wyślę, to płowy. Gołąb jest przepiękny. O, jak trzyma plecka. Ja strasznie nie lubię, jak ktoś pokazuje w ten sposób plecy. O, że te nogi tak trzyma. Nie wiem, dlaczego mnie to jakoś osobiście denerwuje. A no wtedy faktycznie mu naciągamy ten ogon. Ten ogon się, te plecy jak są fajne, one się same trzymają bez naciągania. O, ręce dam na bok. Nic tam nie trzeba podpierać palcami, a tu rewelacyjne, rewelacyjne plecy. A już się pierzy gołąbek.
Super, super piękne oko. Zaraz Wam pokażę. No przepiękny gołąbek. Wysyłam mu piękne gołąbki, mimo że nie lotuje, no i bardzo dobre gołębie. Dlatego, że no, jak go to cieszy, przyjdą do niego koledzy hodowcy. Chce się pochwalić, że ma ode mnie jakieś ptaki. To niech te ptaki coś sobą prezentują. I skoro tamte, co mu przedtem wysłały, mu się bardzo podobają, to teraz wyślę mu może jeszcze piękniejsze. No wiadomo, tutaj w tym wypadku wygląd ma znaczenie, chociaż jakościowo no są to świetne ptaki z świetnego pochodzenia, ale ja wszystkich traktuję jednakowo. Może kiedyś będzie chciał lotować, może da swoje gołąbki jakiemuś koledze i fajnie będzie, jak się pokażą. Także ja chcę, żeby był kolega zadowolony, więc <clears throat> mimo że może te gołębie nigdy nie będą wykorzystane u niego w taki sposób, <laughs> jaki ich jest przeznaczenie, to wysyłam mu świetny materiał. No, to są późne młode. A zobaczcie, jakie przepiękne oko ma ten gołąbek. No, oko jest rewelacyjne. O, piękne gołąbki do rozpłodu. No i tutaj drugi młodziaczek. A, też się pierzy. 3, 6, 9, 10. Nie, ten nic nie zrzucił. No bo tamten jest ten miesiąc starszy, więc jest różnica. Początkowo myślałem, że nie wyślę koledze tych, jeszcze drugiego pokażę, niebieskiego, tych takich dwóch, no naprawdę rewelacyjnych gołębi. No ale niech się kolega cieszy, niech ma radość z tych gołąbków. Tu będzie pasowało do parowania. Oko, to jest samczyk, dwa samczyki, jest samczyk niebieski nakrapiany, a płowe i niebieskie to są samiczki. Może się udają dwie pary, jak to się razem sparuje, to piękne też gołębie z tego będą wychodziły. Te są mniej spierzone, więc tak powiem, jeszcze wiadomo, no na pewno ten jest budową słabszy od tego, co pokazywałem tej samiczki przed chwilą, ale jak to będzie parka, to po prostu będą rewelacyjne ptaki. No oba mają super pochodzenie, także tu niebieski. O.
A też jest super, super młódek z moich gołębi lotowych. To są młode po wdowcach, które były odchowane. Także to jest z takich młodych wrześniowych. No. Są to ostatnie późne młode. No, z późnych młodych jedynie zostaną dzieci mojego szaleńca. Znaczy cztery późne rodzynki, jak to się mówi, które ewentualnie sobie zostawię do rozpłodu. Także tu jest ten niebieski. Teraz pokażę nakrapianego. No i tu jest nakrapiany samczyk. Też piękne oko. Te oczy będą fajnie pasowały z tymi dwoma niebieskim płowym. Jak on tu ma z lotkami? Tak, też trzecia lotka wymieniona. O, w ten sposób się prezentuje. Piękny gołąbek. Plecka. No, niczego mu nie brakuje. Samczyk. To jest wnuczek mojej 901, także super, super pochodzenie tego gołąbka. O, tak wygląda. Ale też uda się oko pokazać. Super oko. No, piękne pary powinny z tego wyjść. A jak nie, no to kolega to najwyżej w swoje gołębie tam włoży. Zobaczymy, bo z takimi późniakami to nie wiadomo. Nie jest tak prosto w te pary trafić. Piękne oko rozpłodowe. Super gołąbek. No i tutaj taka perełka. O, jak leży w ręce. Przepiękny, przepiękna samiczka. O, tu plecy. Jak tu te plecy u tego gołąbka wyglądają.
Piórka trochę przy łapaniu psułem. O, jakie plecka tu są. Też dwie lotki zrzucone. Zatrzymała się na trzeciej. O. W ręce tu umięśnienie przepiękne. No, są to piękne gołębie, naprawdę. Jak kolega tylko będzie sobie, tylko nie lotuje, ogląda, cieszy się widokiem, oglądaniem gołębi, trzymaniem w ręce, no to będzie miał na pewno dużo radości. I jak go koledzy odwiedzą, to na pewno się może tymi moimi gołąbkami pochwalić. Wiem, co wysyłam. Tu też jest rewelacyjne oko. Tu jest do tego nakrapianego oko, wam pokażę. O. Się wyrywa też piękne oko. Jeszcze się wybarwi, wiadomo, bo gołąbek będzie starszy. To oczko się wybarwi. Będą śliczne z tego gołębie. Także wydaje mi się, że fajne tutaj gołąbki koledze wybieram. No i oby mu się spodobały. Tak te gołąbki wyglądają. No i tutaj pakujemy. Widać, jak gołąbek wygląda. Tutaj drugi. To jest rodzeństwo, brat ze siostrą. Są to gołąbki z linii mojego szaleńca. Także super ptaki. Czemu go bijesz? Co jest z tobą? Ha. Połowy. Może jesteś samczyk? No i tu niebieski samczyk.
To jest samiec. No trudno, to chyba będą trzy samce. O, myślałem, że wyjdą dwie parki. To jest samiec i to też jest samczyk. Raczej z tych dwóch samiczka się nie zrobi żadna, więc chyba będą trzy samce. Ale kolega chciał młode, późne. 4 sztuki. Niekoniecznie, że będą parki, więc powinno być ok. Także dziękuję za uwagę. Dobry lot.